No to siema. Cześć, witamy was.
Niesamowite powitanie Kona numer 1.
Nie, dobra, dobra, normalnie.
Fuck yeah! Piękne powitanie. Nie, ja to wrzucam, piękne powitanie.
Dobrze. Też. Dobra, witamy w kolejnym odcinku na Kwadratowej Masakrze.
Jej, dat emocje w głosie, so strong.
Nie, jeszcze raz. Jeszcze raz, debil.
No, cicho. Dobra. Tak więc, w poprzednim odcinku tutaj zaczęliśmy sobie budować ten domek oraz zabiliśmy kilka razy Kona, teraz mnie tutaj Wifon bije, nie wiem czemu, łopatologia.
Do wody!
Zabili mnie dwa razy.
Do wody!
Tak więc zbudowaliśmy tutaj stąd, znaczy z brika, tutaj z Wifonem domek, który będziemy dzisiaj kontynuować, mam nadzieję.
Ej, Creeper!
Dlaczego zjebałeś drzwi?
Poprzedni odcinek ekskluzyw zobaczycie tylko i wyłącznie na moim kanale, więc Wifon da tam adnotację.
Kupujcie koszulki Kupujcie koszulki
Aha, aha.
Dasz adnotację, Wifon, czy nie dasz adnotacji?
Multiego, Dam.
Kupujcie koszulki.
Okej.
Ej, macie kobla?
Wifon tutaj da adnotację do odcinka ekskluzywnego, który będzie trwał dosyć długo, w którym to właśnie tutaj budowaliśmy.
Koszulki Multiego, najlepsze koszulki na rynku.
<laughs>
<laughs> Najlepsze hasło reklamowe ever.
Jakie?
Tak.
Koszulki Multiego, najlepsze koszulki na rynku.
<laughs> No dobra, to co, chłopaki, bo może zdobędźmy ten.
Spoko. Macie jedzenie?
Tak, ale ci nie dam, ponieważ idę po glinę.
Ja też idę.
Umrzesz w krótkim czasie.
Albo Wifon idzie po glinę.
Dzięki. Dzięki. Dzięki, że mi źle życzysz.
Ja idę w takim razie pościnać jeszcze drzewa.
Drzewa.
Zobaczysz, umrzesz kiedyś.
Dzięki. Dzięki, życz mi dalej źle, hejterze.
Nie życzę, nie jestem hejterem.
Cyfrowy frajerze.
Nie.
<laughs> To jest najlepsze.
Ej, to tylko melony można mieć, nic więcej.
No, rzeczywiście, wcale nie da się zrobić chleba.
I chleb.
No i co jeszcze?
No i chleb. No i tyle.
Brawo. Dobrze znasz Minecrafta, widać.
Dzięki.
Ej, ConHD, gdzie jesteś? Potrzebuję jednego... Potrzebuję dwóch cobblestone'ów.
Właśnie nie mam, też chciałem od was.
No to weźcie, pójdźcie tam do magistra i mu zabierzcie, to znaczy pożyczcie. Powiedzcie, że to ja, powiedzcie, że to ja, pozwalam, pozwalam.
O.
Tak, to jest no, to się nagrywa, a ty powiedzcie, że to ja.
Bo i tak mam... Cicho, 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 bo i tak mam kosę z magistrem, zatem whatever. Wszystko na mój koszt.
Mhm.
Nie, już nie trzeba. Już rozwaliłem most.
Spoko.
No, też wiem kobla właśnie z tego. Rozwaliłem most.
Gdzie szmato? Jak tak można?
Ty szmat.
Nie!
Ej, czemu wszyscy przebiegają koło mojego domku?
Kieszeń oh. Co mówisz?
Głupki. Że wszyscy koło mojego domku przechodzą.
<laughs> Chyba ty.
LOL, zombiaki i Enderman się zrespił na naszym domu.
Chyba ty koło wszystkich.
I dobrze.
Słyszysz? Wifon, słyszysz?
I dobrze.
Słyszę.
Trzeba to oświetlić, bo tam się respią wszystkie gówna.
I dobrze.
I don't give a fuck.
Lol.
Będzie exp, a ja muszę sobie tą zbroję ogarnąć. Czemu ten znak się niszczy 6 lat? Mam już 18 staków gliny, jesteś ze mnie dumny?
Ej, macie
Już?
No.
może drewno?
LOL. 18 staków gliny? To...
Tak naprawdę to półtora.
Jesteś taki zabawny.
<laughs> Wiem! Śmieszne.
To dużo.
Kurde, teraz jak ja będę wrzucał te materiały z Minecrafta, to wszyscy powiedzą, o mój Boże, Multi się obudził.
Wow! To aż koszulek nie będziesz musiał sprzedawać.
Znowu rzuca filmy.
Żeby zarobić na życie.
<laughs>
Boż.
Nie no.
Nie wolno się wypowiadać na te tematy.
Boż, jak śmiesznie.
Zrobię 4 złote łopaty.
No po cholerę.
Umiesz?
Bo nie mam innego materiału przy sobie.
A, ok.
Trochę smutne, ale prawdziwe.
Ale prawdziwe.
Ta.
Dobra. Mój domek się buduje sam.
O! Autobudowa, tak?
Ta, autobudowa.
A mi się udało zamknąć tak kilo, że jest niezniszczalny.
O. Nieniszczalny.
Nieniszczalny.
Nieniszczalny na trójce mam oraz Silk Touch, zatem zajebiście, bo nie mam fortuny, zatem na pewno mi się przyda.
I don't care!
Dzięki, to na pewno mi się przyda Silk Touch.
Biję się z zombiem.
Pewnie umrzesz.
Nie.
No.
Multi has been slain.
Sam jesteś slain.
<laughs>
An ally has been slain.
Właśnie, ludzie, namówcie Multiego, żeby grał w Lola.
Nie.
No, no, przydałoby się.
Będziemy to nagrywać. Ej, będziemy nagrywać, jak Multi uczy się grać w Lola, będzie śmiesznie.
No, ja to.
Ej, to jest dobre. Ej.
To by była beka z tego.
Ej, to jest dobre.
Ej, to jest...
Beka z rapsów, lol.
Co?
Beka z rapsów.
Nie, to będzie seria Uczymy Multiego grać w Lola.
A ja se nazwę Uczę się grać.
Ej, Multi, pochodnie moje.
A ty się nazwiesz Jestem uczony grać w Lola.
Wiem.
<laughs> Takie oryginalne nazwy.
<laughs>
Ej, ale dzięki temu twoi widzowie, co tam nie grają w Lola i chcieliby grać, mogliby się nauczyć grać w Lola. LOL, genialne.
O mój Boże! Fucking genius!
Fucking genius, same zyski.
Tak.
Zyski oczywiście pod względem, że widzowie się będą cieszyć, wy już hejterzy. <laughs>
Właśnie. Hejterzy, wy internetowi frajerzy.
Ej, ale na pewno by się... Ej, ale teraz na pewno jak to powiedziałem, to się pojawi, że lol, przecież to jest wszystko tak zaplanowane, a ty Mandzio, ty jesteś taki niedobry, nie będę tutaj mówił brzydkich słów, bo nie wolno.
Zombie?
Tak, jesteś Mandzio, tak jest zombie.
Zombie w kopalni?
Mandzio, jesteś zombie.
Nie do ciebie.
Mandzio, jesteś zombie.
Prawdziwi ludzie?
<laughs> Nie, internet, sorry.
Sorry, that was internet.
Ty, no już nie mam, kurde.
Sprawdzanie obecności na angielskim. Michał, obecny.
Ej, ty Multi, ten mój cały ten.
A, to ten z internetu.
Uwaga, uwaga, cicho bądź kon, opowiedzieć Multiego z Gimbazy. No, Multi.
No, Michał, obecny.
No.
A, to ten z internetów.
Wait, what?
No.
Naprawdę Multi?
No.
<laughs> Ej, Boże, nie nakręcę vloga, bo jeszcze coś mnie takiego trafi, nie.
<laughs> To ten z internetów.
To ten z internetów, to ten, co na YouTube'a tworzy głupie filmy, parodie, Japońców tworzy.
O, żal mi go.
Żaler, to ten gimbus z internetu.
<laughs> Ej, bym się załamał, jakby tak nauczyciel powiedział, ej, to jest ten gimbus mi z internetu.
Ej, to my mamy... Pozdrawiam Gandzie. Mamy ten kolegę i on ma ciemniejszą karnację, nie? Ale po prostu ciemniejszą karnację ma.
Jak śmie, Murzyn.
Czarnuch.
<laughs> Murzyn. Sorry.
I byliśmy na tym, i byliśmy na WF-ie.
Czarnuch.
Murzyn.
I pan z WF-u sprawdza obecność i mówi, a to ten
Śmieszna opowieść, Multi. Zajebiście śmieszna. Po prostu świetna opowieść, Multi.
czarny cygan.
No po prostu boki rwać. Jeju. Ten poziom humoru, Multi, wow.
A to ten czarny cygan.
Jej, jak śmiesznie. Jak ty wytrzymałeś w ogóle? Przecież to takie śmieszne.
<laughs>
Ja nie rozumiem, jak ty mogłeś wytrzymać taki pokład beki po prostu. Podziwiam cię. Ej, mam dużo gliny, idę ją przepolić.
Dobra, chilluj.
Przepolić!
Chilluj to, chłopczyku.
Ej, przepalamy to u Ewareza, czy zrobisz piecyki, Multi?
Nasram ci na głowę.
To zrób piecyki. <laughs> Rozumiem, że o to ci chodziło. Multi, zobaczmy, co Multi zrobił podczas tego, jak ja zbierałem glinę. Nic! <laughs> Absolutnie nic nie zrobił przez 8 minut?
O, nic.
Dzięki, Multi.
Ściąłem drzewo i będę robił ławeczki.
Świetnie, może zrób dom.
<laughs> Nie, po co? To wcale nie jest zadanie na ten odcinek.
Nie.
Zobacz, jak będzie pięknie. Czekaj.
Multi, co uważasz o moich tabliczkach?
Ale mam rozkminę, nie wiem, jak teraz dalej budować.
Piękne!
<laughs>
Multi, co uważasz o moich tabliczkach?
To jest to, co zrobiłem w dzisiejszym odcinku.
Super. Mamy jakikolwiek cobblestone?
Nie.
Ej, jak ja mam budować dalej?
Masz kobla?
Pozdro, poćwicz.
Jak masz, to ci powiem.
Wiesz, może mam, może nie.
Dobra, ej, co dalej budujemy tutaj, bo ja nie wiem.
No trzeba przepalić glinę.
Ale ja mam trochę gliny, więc buduję coś.
Mhm. Gravel. Masz piecyki, ale chcę kobla.
Nie.
Workbench. Skorzystam z swoich piecyków. K.
Dobra, robię drzwi bez tego, bez kitu.
K. A ja korzystam z swoich piecyków.
Nie pozwalam.
Dobrze, skorzystam z nich. O, tutaj masz szkło przypalone.
What the fuck, co to za <laughs> tabliczki?
Nie no, szkło możesz sobie wziąć.
Nie, nie chcę. Nie mam.
Możesz.
Okej, okej. Jak dwa razy mówisz, to nie.
To nie.
Co to są te tabliczki?
Czekaj, lecę po węgiel, bo nie chcę.
LOL, wszystkie się wysypały!
LOL, jaki efekt w 4, 4D.
O my ty!
4D.
Bo ogólnie miałem bardzo dużo gliny, ale wszystko mi
Ej, chodź tu, stary, musisz mi pomóc.
Zaraz, bo idę...
Bo nie wiem, jak budować dalej.
Mhm. Każdy tak mówi, a później zostaje on z dzieckiem, mówi, że adoptowana, a tutaj pani mówi, że jego. A nie, to nie ta historia, przepraszam.
Kurde, no.
Zawsze mi się mylą.
No! Co za syf.
Ja wiem, co musisz zrobić.
Dobra.
Nasz dom będzie taki fajny, grecki, patrz, wygląda jak Panteon.
Jak Panteon, ta postać z Lola, hehe.
No właśnie, ja ją ostatnio kupiłem.
<laughs> Tak, pogadajmy o LoLu, żeby Multi nie wiedział, o co chodzi.
Nie.
Właśnie, ludzie, spamujcie w komentarzach, jeżeli chcecie serię LOL Multi uczy się grać w LoLa.
<laughs>
Bo jak będziecie spamować, to on wtedy to zrobi, bo nie będzie miał innego wyjścia, bo później będzie LOL Multi się nie słucha swoich widzów.
Widzowie, bogowie.
Ej, ale sprytny, no.
Sprytne, sprytne. To jest taki plan, jak przekonać jakiegoś youtubera do czegoś. Jeżeli bardzo chcecie, żeby dany youtuber coś zrobił, albo ewentualnie chcecie go wkurzyć, to spamujcie LOL, zrób to i to.
Unsub!
Unsub. Albo piszcie unsub i nie odsubskrybowujcie, tak go hehe strolujcie.
Tak.
<laughs> Ej, oni zaczną tak trollować teraz.
Ej,
Ej, chodź tu.
What have we done?
wezmę sobie od ciebie krzaki.
No.
Krzaker.
Zaraz ci oddam.
Krzaker. What we have done?
Ej, chodź tu, Multi, jak ja mam to zbudować?
Jest zajebiście.
To wejście.
Zesra. Ale brzydkie.
Ja! Ej, wpierdol, wpierdol masz, wpierdol, wpierdol masz, wpierdol.
Sorry, sorry, sorry! Nie!
<laughs> Ej, zajebiście, jej.
Ej, drzewo urosło.
Kurde. No nie!
Ale mam fajny pomysł! Ale mam fajny pomysł.
Jaki zeszysz się? Czy twoim pomysłem jest się...
Tu normalnie może być nasz taki ogród, jakby w tych.
W Narni!
Możemy zrobić dom na taki grecki wzór. Wiesz, taka tutaj jest, taki otwarty będzie.
Lord Mander.
Tutaj, chodź zobaczyć.
Jesteś geniuszem.
Chodź zobaczyć, chodź. Tutaj i tu będą ławki i w ogóle będzie tak super.
No widzę, na kontrol patrzę. Wow, jesteś geniuszem.
No.
Dzięki.
Sprytne.
Wprowadzisz to w życie teraz, czy za jutro?
Teraz.
Ej, jak zrobić wejście do tego czegoś?
Słuchaj, ja ci już tutaj robię, patrz.
No.
Ej, masz silk toucha, to weź dirta, co? Znaczy grass.
Kurczę, jak to zrobić?
Patrz.
Ej, Mandzio.
Czekaj, robię mu wejście.
No jak ja teraz wejdę, super.
Ty nie umiesz wchodzić i tak. Nie masz nóg.
Proszę.
Nie masz twarzy.
Zrobiłem ci wejście. Nie dziękuję.
No, powiem, że nie głupie.
<laughs>
Ej.
Sam bym lepszego nie...
Ej, weź przynieś dirta, co, Mandzio?
Ej, czekaj.
To znaczy grasa.
No, grasa.
No właśnie po niego idę.
Może byś to rozwalił?
Nie. Rozwal to ręką po prostu.
Czemu? No okej.
A kilo zbierze ten?
Dobra.
Grasa?
O kurde, jeszcze tu jest szkło.
Czekaj, rozkopię wokół domu Blowa. A tak, zbiera grasa, spoko. To gdzie jest dużo dirtu? Jakaś taka mała górka może na przykład. Może tutaj. A, nie potrzebuję piasku.
Ej, to weź, wiesz.
Ile grasu potrzebujemy?
Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 1, 2, 13, weź 15.
Milion złotych.
Dobra. A jak wezmę więcej?
To ci zniszczę.
O, przepraszam.
<clears throat> Dobra, jest.
Dobra.
Biegnę.
Nie będzie mogło iść tędy. A glinę przepalasz czy nie?
Ta, przepalam. Kon, uważaj, creeper za tobą!
Jasne.
Żartowałem.
Głupku.
Śmieszny żart, co nie?
No. Powiem ci, że na poziomie.
No tak jak moje żarty.
Ha! Multiego żarty są najlepsze.
No wiem.
Żarty Multiego zawsze spoko.
Tak.
Przepala się powoli ta glina, ale w cholerę powoli.
Mówisz, że szybko?
Głupku! Ja cię dam! Ja cię oram moje pole. Masz 18.
<gasps> Kurde, no przelewa się.
Wiesz, co ja zaraz robię? Nie, bo mi wiaderko zajebałeś. <laughs>
<laughs>
Budu.
Jeśli chcesz zobaczyć, co się stało, kiedy powiesz nie przelewa się, znaczy, że się przelewa, to zobaczcie ekskluzywny odcinek na kanale MultiGameplayGuya.
No.
To uczucie, gdy masz 80 tysięcy widzów, ale nikt cię nie ogląda, więc musisz się reklamować.
No.
<laughs>
Nieprawda, no kurde!
Nie przelewa się!
Już się wylewa!
<laughs>
No weź to!
In before hate, lol, Multi jest od ciebie popularniejszy, Mandzio, gówniaku ty. Ej, nagrywamy to 14 minut, ja chciałem to Multi zaraz skończyć. Przynajmniej z mojej strony, jak chcesz, to nagrywaj.
Kurde, weź chłopie, idź, gówno!
Gówno, gówno, mówisz? Proszę, proszę.
Nie, nie! Nie! Kurde!
<laughs>
Ty to jesteś zabawny. No!
Ej, nie wiem, co zbudować dalej. Nie mam weny twórczej.
Gdzie są moje patyki? Znowu nic w tym odcinku nie zrobiliśmy.
Ja zrobiłem.
Ale jest krótko.
No kurde!
To wy się obijacie.
Aaaa!
To wy się obijacie.
Aaaa! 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 Nie, no mój krzaczor! No
Krzaczendo.
Ej, Multi zajebisty ogród
weź!
Dobrze, rozwalam te drzwi, bo to...
grecki. Czuję się jak w Grecji po prostu. <laughs> Dzięki. Dobra. Nie wiem jak to.
Ej, ale macie ładny ogród i ładną ścianę z Z cegieł.
Twojej dupy.
Nie no, piękne.
Co, nie podoba ci się?
Podoba mi się, nie widziałem
Wpierdol, wpierdol,
O.
ładniejszego.
wpierdol masz, wpierdol masz.
Nie widziałem... No debilu! Nie mam wiaderka, żeby to schować.
O!
<laughs> Jaka szkoda.
Ej, debil, teraz masz tu ten.
Zesrać. <laughs>
Ej, bo
Ej, bo cię zareportuję.
ci wezmę cegły.
O co ci chodzi?
Bo ci wezmę cegły.
Zachowujesz się, jakbym coś zrobił.
No właśnie. Ja ciebie nie rozumiem.
Weź to teraz ten schowaj.
Co mam schować?
No tą wodę weź od ten.
Ja nie widzę żadnej wody.
Wypompuj.
Ja nie widzę żadnej wody, nie widzę problemu.
No właśnie.
Głupku.
Żałosne.
No daj wiaderko.
Czekaj.
Mówię, ten domek wygląda na centralnie grecki domek, poważnie.
Gdzie to masz łeb?
Ten domek wygląda jak gówno.
A tu?
Sam jesteś gówno. Chyba twoje, co?
Hej, to spoko.
PS to prawda.
Dobra.
Haters gonna hate. Dobra, kończymy, tak?
Konuś, tak, kończymy to.
Okej, to chodź tutaj.
Multi Gimbusie, pożegnaj się.
Tutaj tak ładnie z
Czekaj,
Czekaj, muszę
widokiem na piec.
Multi Gimbus, pożegnaj się, bo z kontrolem na ciebie patrzę.
pokazać.
Dawaj, pomachaj.
Witam serdecznie, pozdrawiam, papa. Aha, a!
Okej.
Masz multi, wejdź.
Lol, co to było? Ej, wodospad!
A.
Ej, zostaw to, to jest zajebiste.
Ale gówno.
Gówno, multi, nie wejdziesz. <laughs> Ej, multi, wejdź.
Dobra, to kończymy. Na razie.
That bitch.
Cześć.
No, siema.
Pa, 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 pa!